Przyszliśmy z synem zobaczyć, jak jest fajnie na tym pikniku.
Widziała Pani nową monetę?
Tak, stulecie flagi polskiej.
I jak się Pani podoba?
Bardzo fajna, fajna inicjatywa.
Mogliśmy rysować takie różne banknoty ze starych czasów oczywiście, na przykład 200 zł, 100 zł, 1000 zł i mogliśmy wygrać z tego na przykład taką smyczkę, bryloczek, no i można było sobie po jakimś cukiereczku wziąć.
Monetę też sobie odbiliśmy. Tak, dzieci się cieszą. Zawsze jakaś pamiątka, wiadomo. Fajne święto, więc pozytywnie, same pozytywy.